Różę wielbić pieniem duch mnie nie lada budzi. Ona i bogów tchnieniem, i rozkoszą jest ludzi. Nad jej krasą i wonią gracje serca ronią. Róża wieńcem Wenerze, z niej miłość słodycz bierze. Róża i muz pieszczotą, z niej lube rymy plotą. Miła do róży ścieżka, choć za cierniami mieszka. Palce jutrzni różane od poetów nazwane, różanej nimf ramiona, różanej płeć Dyona. Róża do wszystkich rzeczy, ona i chorych leczy, i umarłych ochrania, i czasowi się wzbrania. Róża w samej starości tchnie zapachem młodości. Jakież jej urodzenie! Gdy Wenus uroszczona pierwsze dobyła tchnienie z piany morskiego łona, gdy szumna z Jowiszowej Pallas wynikła głowy, straszna niebom bogini. Wtedy róż krzaczek nowy ziemia, cudów mistrzyni, z hojnej wymknęła skrzyni. Szczęśliwych rada bogów płodu zacność uchwali. Nektarem swym obali i pyszną spośród głogów różę na świat wydali.